Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na jedną z najbardziej prestiżowych konferencji o tematyce cyberbezpieczeństwa A T Summit dwa tysiące dwadzieścia cztery, która odbędzie się w dniach trzynastego i piętnastego listopada. Nazywam się Tomasz Smug i od sześciu lat pracuję jako inżynier systemowy w E M S Partner, specjalizując się w projektowaniu i implementacji systemów typu P A M. Podczas konferencji będę miał zaszczyt poprowadzić prezentację na temat ochrony tożsamości oraz kont uprzywilejowanych. W trakcie wystąpienia pokażę, jak efektywnie wykorzystać rozwiązania liderów z branży, chociażby takich jak Okta czy BeyondTrust, aby skutecznie zabezpieczyć te kluczowe obszary. Całość zostanie oparta na praktycznych przypadkach, które napotkaliśmy, e, podczas naszych projektów, dzięki czemu zaprezentowana, zaprezentowane rozwiązania będą, myślę, jeszcze bardziej realne i użyteczne. Dziękuję i do zobaczenia.